Dzień dobry, we wtorek odbył się mój ostatni egzamin, więc oficjalnie mam wolne, bo wszystko mam pozdawane, nie ma żadnych poprawek, z czego jestem oczywiście zadowolony, bo jakby miałbym nie być zadowolony, mogę się trochę pochwalić ocenami, a czemu by nie? Sieci komputerowe piąteczka, teoretyczne podstawy informatyki piąteczka, technika eksperymenta piąteczka, programowanie piąteczka, co tu jeszcze mamy? Fizyka 4+, no i mam jeszcze dwie trójki z plusem. Z matematyki dyskretnej i z analizy danych. Nie będę się tłumaczył, dlaczego tak nisko, ale powiem tyle, że nie chciało mi się. Hehe, z lenistwa. Hehe. No ale nie psują mi one średniej. Mam średnią 4,50, z czego oczywiście jestem też zadowolony. A czemu miałbym nie być? Nie jest niska średnia. W poprzednim semestrze miałem taką samą, więc można powiedzieć, że lecę linią prostą. I w sumie to chyba tyle z mojej strony. Jedyne, co mogę jeszcze dodać, to do usłyszenia na drugim roku.